Ojczyzna moja to ta ziemia droga, gdziem ujrzał słońce i gdziem poznał Boga. Gdzie ojciec, bracia i gdzie matka miła, w polskiej mnie mowie pacierza uczyła. Ojczyzna moja to wioski i miasta, wśród pól lechickich sadzone od Piasta. To rzeki, lasy, kwietne niwy, łąki, gdzie pieśń nadziei śpiewają skowronki. Ojczyzna moja to praojców sława, Szczerbiec Chrobrego, cecorska buława. To duch rycerski, szlachetny a męski, to nasze wielkie zwycięstwa i klęski.
Zobacz całość na naszym kanale YouTube Słowa mają moc.